Co my tu mamy? Kieliszki. O, fajne. Fajne naczynia żeloodporne. O, jaki super durszlak. Fajne. Ściereczki. Tu są fajne, fajne podkładki. Takie i z naturalnych też takie. O, jakie fajne. Takie jasne. O, i takie szare.
Mamo, możemy iść kasować.
Zaraz, Tymeczku, ja tutaj jeszcze oglądam. Poduszki. O, te są bardzo ładne. Ile kosztują? 25 zł. I tutaj jeszcze coś widzę. To jest jakiś dywanik. Te są bardzo ładne. Też zobaczymy. Ile kosztują? 30. I te są bardzo ładne. Tu mamy ramki. O, ale fajne. Fajna Jagoda, zobacz. Patrz, taka na pasku skórzanym. Nie? I co tu jeszcze ma? A ta też jest fajna. Zobacz, taka frezowana.
Nie, to nie.
Natural Wood, bardzo mi się podoba. Ładna. I te są jeszcze ładne, zobacz. A nie, to już te widzieliśmy, ale te są też... O, fajne nawet. Fajne.
A to?
Nie, to jest taka duża składana. Co tu jeszcze? O, ta jest fajna.
Ciekawe, co to jest za materiał, słuchaj.
Nie.
Jest to napisane?
To jest plastik.
Picture frame. Myślisz?
Tak, to jest plastik, bo to nie.
Czekaj, zobaczymy na skład. Nie ma. No, ale fajne są. To też jest... Zależy, kto jaką ma kolorystykę. Tu są wazony. I zapachy. Jakie my tu mamy zapachy? Ja mam takie z H&M-u i pięknie pachną w domu. Ale tu jest cena dużo, dużo niższa. 13,31. Zobacz, jaki super wazon, Jagoda. Patrz, ale genialny. Kosztuje 30 zł. Fajny, nie? Nie wiem, czy nie poszedł do kasy.
O, jest to.
O, i tu jest nasza świeca, zobacz.
Oczywiście. Troszkę.
Taką mamy w domu. Ładna. I ta też jest bardzo ładna. 17 zł kosztuje. O. Fajna ta buźka. Co tu jeszcze mamy? Te są też ładne. Świeca sojowa. Ojej. Tu jakieś cotton ballsy. O, i lampy. Ale piękne są te lampy. No. Śliczne. Bardzo ładna. Tu jeszcze jest taka. Też spoko. I dywaniki. Tu jest makrama. O, to makrama. Wall decoration. Makrama. A to jest taki fajny stojak na kwiaty. Zobacz, to są te lampy. Popatrz, jakie są piękne. Ładne, nie? Bardzo ładne. Do sypialni by nam pasowała. Już idziemy, już. I tutaj jeszcze są fajne rzeczy. Zobaczcie.
A to nie. Ale to jest ładne. Osłonka.
A ty co będziesz śpiewać?
I te ramki też są ładne, zobaczcie.
Też to jest takie trzy czapuszki i
Już widzieliśmy.
ja chcę dwa slajdery i trzy takie babki stare.
Dobra. Tu jeszcze mamy White Musk Warm Vanilla. Świece. I jeszcze tu mamy. To jest mój typ. Największy kochanek wszechczasów. To już chcę. Sharon Stone. I serial na odmurzenie.
Cześć, dzień dobry. Dzisiaj sobota. Na początku filmu widzieliście, jak byłam w Pepco i co ciekawego można tam znaleźć. Naprawdę fajne rzeczy w takim stylu boho, naturalnym. Naprawdę można znaleźć tam kilka fajnych rzeczy. Potem zahaczyłam o Empik. Myślę, że nagram jeszcze taki film z poleceniami książkowymi. Sama się jeszcze muszę zastanowić, może jakieś książki sobie zakupię i wtedy nagram taki film właśnie już z tymi książkami, które przeczytałam i które zamierzam przeczytać. Być może coś fajnego tam dla siebie znajdziecie. A teraz łączę się z Wami jeszcze, bo kupiłam kilka rzeczy w aptece i tutaj są też takie rzeczy, bez których no nie wyobrażam sobie w sumie funkcjonować. To są takie produkty, które mam na stałe na swojej półce. Raptem chyba 3 rzeczy z takich stałych i w sumie 2 nowe kremy, więc chciałam z Wami rozpakować te zakupy i powiedzieć Wam co nieco. A więc tak, zaczniemy od szamponu, którym myję włosy już od bardzo, bardzo dawna. Jest to Para Derm Plus, to szampon z dziegciem i z oktopiroksem. Ja po porodzie miałam ogromne problemy z włosami. Moje hormony strasznie szalały i włosy wypadały, przetłuszczały się i no nie mogłam sobie z nimi poradzić. Ja w ogóle mam problematyczne włosy, a wtedy to już w ogóle. I czytałam właśnie o takich składnikach, które mogą zmniejszać przetłuszczanie się, zmniejszać świąd skóry i właśnie znalazłam ten szampon. W ogóle znalazłam opisy działania dziegcia i postanowiłam go kupić i rzeczywiście u mnie się sprawdza. Nie jest to delikatny szampon, więc nie jest to szampon dla skóry takiej, można powiedzieć, wrażliwej i nieproblematycznej. To raczej jest dla osób, które naprawdę muszą traktować skórę głowy czymś takim mocno oczyszczającym. Tutaj jest wskazanie na opakowaniu, Wskazanie do pielęgnacji skóry skłonnej do łojotoku, łupieżu, łuszczycy, nadmiernym przetłuszczaniu włosów i właśnie w takich przypadkach się sprawdza. Także polecam. Jest jeszcze Paraderm taki zwykły, bez plusa, on jest z samym dziegciem, z żółtym tutaj takim paseczkiem. Też jest spoko, ale no, ja kupuję ten taki bardziej rozbudowany, więc no, zawsze go mam. Czasami dokładam inne szampony, to nie jest tak, że tylko tym, ale on rzeczywiście no, doprowadza moją skórę do porządku. Druga rzecz z takich stałych, jako mama alergików i sama też alergiczka, mamy zawsze Emolium. Emolium specjalna, emulsja specjalna do ciała, o może tak. Intensive, do skóry bardzo suchej, podrażnionej i skłonnej do alergii. Jeżeli macie problemy ze świądem skóry, z taką szorstką skórą, ze zmianami atopowymi, to ta w ogóle Emolenty i ta firma Emolium ma fajne kosmetyki. No nam się sprawdzają najbardziej takie balsamy i emulsje, są też płyny do kąpieli, kremy specjalne do twarzy. Także no naprawdę fajne rzeczy też, chyba jakieś do pielęgnacji skóry głowy, więc jest z czego wybierać, ale no my zawsze kupujemy to i smaruję dzieci codziennie tym i rzeczywiście ich skóra bardzo jest po tej emulsji ładna. Następnie mamy no, witaminę D, ale z tej firmy. To jest firma Naturel. Te tabletki są do ssania, bez laktozy, bez glutenu. Czysty skład. To jest, zdaje się, szwajcarska firma, o ile się nie mylę. Ta Naturel w ogóle ma dużo witamin w swojej ofercie. Miałam już kwasy omega, właśnie bierzemy też kwasy omega, cynk, na pewno ashwagandę brałam, no ale tam jest tego dużo, dużo, więc można sobie coś wybrać. A ta witamina jest fajna, dlatego że ona jest i dla nas, i dla dzieci, więc nie muszę kupować dwóch, bo dzieci brały wcześniej kropelki, ale to myślę, że też mogą, bo to ma taki czysty skład, więc to myślę, że Też mogą brać. Zresztą tutaj jest napisane: zalecana porcja do spożycia w ciągu dnia. Dorośli, kobiety planujące ciążę, w ciąży, karmiące piersią, młodzież, osoby po 60 roku życia. Tu nie piszą nic o dzieciach, ale ja myślę, że dzieci spokojnie mogą te tabletki brać. No w każdym razie ja moim dzieciom daję. Nie, tu nic nie jest napisane, kto może. Aha, jest. Zapotrzebowanie na witaminy. I tutaj są wartości. Dzieci do 10 lat po 1000, ale te wartości są moim zdaniem zaniżone. My zimą bierzemy wyższe dawki i tak uważam, że 2000 to jest no nawet jeszcze za mało. Jak jesteśmy chorzy na przykład, to bierzemy nawet więcej, po dwie tabletki. Kolejna rzecz, taki, który już od jakiegoś czasu stosuję, tylko to jest nowa, nowa firma, tej jeszcze nie próbowałam, to jest kolagen do picia. Ja wcześniej miałam inną firmę, innego producenta, ale nie były dostępne tamte kolageny, więc wzięłam nowy, Noble Health. To chyba też zdaje się jest szwajcarski producent, tak mi się wydaje, ale chociaż może tamten był szwajcarski. W każdym razie, co jest tutaj ważne, to to, że ten kolagen jest pozyskiwany z ryb morskich, tak, czyli są też kolageny wołowe, o ile się nie mylę. Nie wiem też, czy są wieprzowe, ale wołowe na pewno, więc takich absolutnie nie spożywam. Raz, że nie jem mięsa, a dwa, że no nie przemawia to do mnie w zupełności. I ten kolagen jest z ryb morskich, plus ma wysoką dawkę, bo to jest ponad 5000, dokładnie 5664 mg w jednej czubatej miarce. I jak sobie porównywałam te wszystkie takie drogie kolageny, na przykład kuracje za 200, 300 i więcej złotych, to właśnie dawka kolagenu jest też taka, też 5000, więc na to zwracałam uwagę. Taki był też tamten poprzedni i naprawdę no, zauważam różnicę w swojej skórze, odkąd ją masuję i robię jakąś taką w miarę regularną jogę twarzy, o tym też kiedyś Wam może powiem i pokażę, to piję właśnie też kolagen i zauważam duże zmiany w mojej skórze. Także tu polecam. Dodana jest jeszcze witamina C, zapewne żeby ułatwić wchłanianie, więc powiem Wam, jak już będę jakiś czas stosowała, jak się sprawuje ten kolagen, ale myślę, że dobrze. I mam jeszcze dwa kremy, ponieważ moja skóra nie sprawia mi problemów, jeśli chodzi o zanieczyszczenie, przetłuszczanie się czy tego typu rzeczy, ale mam duże problemy z przebarwieniami. To nasiliło się po ciąży, też po przyjmowaniu tabletek hormonalnych i co wiosnę te przebarwienia wracają, mimo że zimą bledną, to latem znowu wracają, więc oczywiście muszę stosować taką wysoką ochronę na co dzień, ale postanowiłam też poza tą ochroną pójść w takie kremy, ten właściwie wybielające, to jest Pharmaceris, dermoochronny krem wybielający przebarwienia na dzień. Co ważne, on ma filtr 50 i jest typowo wybielający właśnie. Krem polecany do codziennej pielęgnacji na dzień dla skóry z przebarwieniami, nierównym kolorytem oraz narażonej na powstawanie przebarwień podczas ekspozycji na słońce, zmian hormonalnych, przyjmowania środków antykoncepcyjnych w okresie ciąży, po zabiegach dermatologicznych i medycyny estetycznej oraz zmianach zapalnych. No właśnie, czyli coś dla mnie. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Chociaż tutaj w sposobie użycia jest zapisane, żeby stosować 2 do 4 razy dziennie i efekt wybielający widoczny po minimum 3 tygodniach. No zobaczymy, czyli to jest bardziej taki krem, myślę, do stosowania przez czas właśnie kuracji, a potem trzeba chronić skórę i go chyba odstawić, tak sądzę. No zobaczymy. Będę smarowała te miejsca rano i wieczorem. Ja mam największy problem tutaj z czołem, z tą partią nad górną wargą i ewentualnie tutaj. Co ciekawe, co właśnie przeczytałam, to największe problemy z przebarwieniami mają osoby, które mają stosunkowo ciemną karnację, mają dużo melaniny w organizmie, w skórze i właśnie przy wszelkich takich wahaniach hormonalnych, zaburzeniach hormonalnych, ta melanina właśnie ma tendencję do tego, żeby się nierówno gromadzić w skórze i przez to powstają przebarwienia. Ja mam dość ciemną karnację i na ciele nie mam żadnych problemów z przebarwieniami. Łatwo się opalam, trudno o poparzenia słoneczne, natomiast no wszystko tutaj skoncentrowało mi się na twarzy i niestety muszę z tym walczyć. Nie jest to jakiś koniec świata, ale fajnie jednak byłoby coś z tym zrobić. I wzięłam sobie jeszcze taki krem, który myślę, że będę stosowała wieczorem. To jest krem plus serum z Iwostinu. Hydrosensita przeciwzmarszczkowy, krem plus serum, skóra sucha, wrażliwa i z oznakami starzenia. Intensywnie nawilża, redukuje zmarszczki. Ja w ogóle bardzo lubię te kremy z Iwostinu, bardzo mi pasują. Miałam kiedyś taki też na dzień właśnie z filtrem i też był bardzo fajny. I co tutaj piszą? Już po godzinie od aplikacji poziom nawilżenia skóry wzrósł o 97%. Wygładza skórę średnio o 20% po pierwszej aplikacji. Wykazuje działanie spłycające zmarszczki, zmniejszając ich długość i głębokość. Pielęgnacja skóry wrażliwej, odwodnionej i suchej z oznakami starzenia, narażonej na okresowe spadki i nawodnienia, np. podczas menstruacji, menopauzy czy intensywnego wysiłku fizycznego. Stosować rano i wieczorem na oczyszczoną skórę twarzy jako codzienny krem lub okresowo jako nawilżające serum pod krem. Także myślę, że będzie bardzo, bardzo fajny. Tak sądzę. I dobra, to by było tyle z moich takich zakupów kosmetycznych. Wszystkie te produkty, które używam, staram się, żeby były w miarę takie naturalne. Ja nie jestem zwolennikiem takich agresywnych kosmetyków i w ogóle wychodzę z założenia, że im mniej, tym lepiej i że należy odżywiać, karmić i dbać o ciało od środka i że to potem widać na zewnątrz. Wiadomo, że takie wspomaganie zewnętrzne też jest potrzebne, ale no nie jest to jakby istota samej pielęgnacji, więc ja właśnie idę w suplementy, w picie wody, w odstawienie kawy, alkoholu, papierosów obowiązkowo, tak? I do tego dokładam jakieś takie w miarę naturalne bio kosmetyki albo ewentualnie kosmetyki. Przepraszam, musiałam na chwilę przerwać dzieci, ale właściwie to już skończyłam pokazywać i mówić o kosmetykach. Chciałam się tylko z Wami pożegnać. Widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, klikajcie łapkę w górę i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Pa!